I siemaneczko, z tej strony Del jeden dwa trzy, witam was w kolejnym filmie, gdzie gramy z rodzikiem, który dzisiaj dropnął Spike'a, jak widzicie Bibi, więc jedziemy z tym śledziem. Mam nadzieję, że będę grał bez lagów. Poprzedni odcinek był w takich lagach, że... Hej!
Który nawet nie był obliku... On, on, on nic...
U mnie to niewiele jest lepiej. Lagi, lagi. Dobra, chociaż ci po pomogę rozwalić Power Cube'a. Co to mój boss gra mniej więcej? Dobra, będę wszystkie kampy zaliczał, no ale... Wiecie.
To będzie trochę słaby odcinek.
Znaczy tak, no ale...
On jest u mnie, ja mu udostępniłem neta, bo... Bo nie, bo nie wiem, jakie jest hasło.
Kolejny... Po prostu będziemy... Będzie odcinek maraton gry na P A M. Dobra, się kampię. <laughs> Ej, już mamy plusowe pucharki, więc piona. Oj, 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 ale motorolka spadła. No nie wierzę. Mnie wasz wywala z Brawla. Dobra, cięcie. Wracamy po cięciu w najmniej spodziewanym momencie ever. I oczywiście mam piękne lagi. Bo bez lagów nie da się żyć.
Może nie ma sensu nagrywać.
Nie no, lepszy odcinek jakiś niż wcale. Chociaż są plusowe pucharki. A u ciebie minusowe? Dobra, aż sześćdziesiąt do skrzynki, więc już tych skrzynek wszystko dać. Dobra, zobaczcie jak mi...
Weź nie przeszkadzaj.
Okej. Teraz może bym tak zagrał sobie szelką. Widzicie, mam na niej dwudziestą rangę.
Ej, mam się przelogować na stare konto? Ale potem się odloguję.
Ludzie. Oczywiście.
No bo tylko odinstaluję. Zainstaluję, to będę wróci mi do starego konta.
Nie, nie, weź graj na tym starym.
No w sumie, bo tam cię nie mam.
No, a więc lepiej. Lepiej nie ryzykować. Po prostu...
I tak już tak robiłem. Może muszę tak trzymać, żeby się nie leczyło.
Nie, nie, nie. Nie rób tak. To mi jest niewygodnie. Jak oczywiście gram szelą, no to jeszcze lagi są jeszcze mniejsze nieco. Weź tak już blisko, po prostu nie trzymaj. Bum. To nie ma lagów, rozwalam szybko karton.
O nie.
On chce sojusz na duo.
Nie wbijaj. Chodź.
Ja mam takie lagi, że mogę grać. Ja będę, ja będę cubesy rozwalał nam.
Da się grać.
To jest jedyne, co mogę.
A tu prawie bóla zabiłem. O nie, ból.
Dobra.
Ja tam rzuciłem ultę na bóla.
No i ja... Piękne lagi, nie? Sorry.
Popatrz u mnie, gdzie, ja gdzie ty chodzisz. Patrz u mnie cały czas, to będziesz wiedział. Bo u mnie się nie leży.
No tak.
Dobra, tam wchodzę do kampy. Jak mnie teraz wywali z gry, to się wkurzę. He, Cubesa zostawił.
Uważaj. Idź do tyłu, stój.
No w sumie...
Idź do tyłu, do, tam, prosto, w lewo, prosto.
Nie mam jak, nie mam jak, nie mam jak. Szybko.
Ale ja, patrz u mnie.
Boże, jak to jest trudna gra, jak ma się takie lagi, uwierzcie mi, widzowie. Ten odcinek z sześć minut mniej więcej będzie trwał.
Powiedz, kiedy będzie spotkanie.
trzydziestego pierwszego sierpnia od szesnastej trzydzieści do siedemnastej w Auczu na Górce przy bloku numer piętnaście. Ludziska, taki, są takie lagi, że hej. No i po prostu...
W lewo, patrz u mnie. Uważaj, bo po prawej jest... Uważaj.
Dobra, już mam nieco mniejsze teraz chwilowo lagi. Ale uwierzcie mi, jak będzie to trzecie miejsce, to ja będę płakał ze szczęścia. Dobra, się tam kampię. Jest showdown!
Patrz, ile par cubesów.
Dobra, no chyba Giniego pojadę. Jest!
Przeze mnie.
Dzięki Nikodemowi pojechaliśmy Giniego i nawet wygraliśmy przy tak istnych lagach. Ale zobacz, no to jest po prostu chamskie. Dobra.
Jeżeli filmik wam się spodobał, zostawcie suba, lajka, dzwon, żeby nie przegapić filmik.
Ale jeszcze jedna gra.
Nie będę ci otwierał, no dobra.
Nie na każdym odcinku liczcie się z tym, że będzie jakikolwiek opening, nie? Dobra, chyba kończymy.
Ej, ej, na odcinkach rób opening. Dobra.
Dobra, ulepszymy jeszcze sobie Pam i nią zagramy. O, Pam Bull, ciekawy skład. Dobra, typy, nawet jak będę miał lagi, no to po prostu za trzecie miejsce mam już plus, więc...
To i tak to wygramy.
To też może za trzecie plus jeszcze, nie?
Chyba mam trzynasty rank.
Ja patrzę na twój telefon, co ja tam robię.
To patrz na mnie. No patrz.
Wiesz co, mnie zaraz chyba wywali z gry.
Czemu idziesz do tyłu?
Bo po prostu muszę się kampić, bo tak jest u mnie najbezpieczniej.
Fartek.
U mnie to jest gra bez le... Dobra. Ja tutaj się chowam, bo po prostu się boję.
Ale fart. Nie walną ja. Poleciał tak ultem, tak szybko. Pff.
Dobra, już trzecie miejsce. Mam już plus, więc mogę już wyjść tam na środek. Albo i nie. Wolę dotrwać nieco dłużej. Dobra, patrzę na twój telefon, bo po prostu zabierz. No, ludzie, na jakim gramy farcie, nie?
Dobra, bo... No nie wierzę. Dobra, nie było się o co starać. Teraz to już kończymy odcinek. Przy takich lagach takie miejsca to jest naprawdę...
A to może open się robić ten opening, czy na odcineczku otworzyć? Lepiej na odcinku. Bo open...
Nie no, jednak robić opłaca się większe.
Nie lepiej robić w jednym skrzyn... w jednych skrzynkach otwierać. Ryzykujemy.
Ryzykujemy. Już i tak raczej tu nic nie będzie.
Powoli będziemy robić. A jak i tak nic nie drobnie?
Dobra, teraz ja kolejne dwie, okej?
A czy, a jak się nic nie drobnie?
To trudno życie. Proszę.
Nic nie drobnie. Ale...
Ale było pęk.
Ale.
Ale. Ej, zobacz, ile golda mi się podreperowało. Ale zobaczcie, Bibi, Pam i Piper.
To koniec?
Czekaj, czekaj, tu sobie coś... Czekaj, gdzie było według rzadkości? Widzisz, Piper jest najbardziej rzadka. Dobra, to ja się z wami żegnam, pa!